Dwa bardzo ważne słówka. I pierwszym z nich jest słowo dż, dż, dż. Trochę jak polskie słowo dżem, ale bez my na końcu. Dż, dż jako to. To, co jest tutaj blisko. To, to coś. I słowo na, na, na. Tamto, tamto, co jest tam daleko. To i tamto, to i tamto, dobra? I zobacz, chcąc powiedzieć, to jest pies, dosłownie podstawiamy nasze słówka i mówimy 这是狗，这是狗, to jest pies, albo na是狗, na是狗, tamto to jest pies, czyli tamto, to, czego nie mogę sięgnąć ręką, tamto to jest właśnie pies. I w ten sam sposób będziemy budować nasze pytanie, co to jest. Czyli praktycznie szyk naszego zdania się nie zmieni. Znowu mamy 这是狗, jako to jest pies, a chcąc się zapytać, co to jest, to zobacz, tam gdzie mamy odpowiedź, czyli właśnie pies, wstawiamy nasze słówko szenme, szenme, czyli co? To jest co? To być co? 这是什么？这是什么？Czyli co to jest, dobra? Jeżeli zadam Ci pytanie 这是什么？这是什么? Co to jest? No to Twoja odpowiedź oczywiście będzie 这是狗，这是狗, albo w tym momencie 那是什么？那是什么? Tamto, to co to jest? I oczywiście to jest kot, a więc możemy powiedzieć tamto to kot, czyli tam jest kot. Na szy mao, na szy mao, go jako pies i mao jako kot, no nie? Albo jeszcze jedna próba 这是什么？这是什么? Czyli co to jest? No i oczywiście to są Chiny. I równocześnie możemy właśnie w ten sam sposób odpowiedzieć 这是中国，这是中国. No nie? Co to jest? To są, to są Chiny.